Tradycja Kościoła pokazuje nam, że cierpieniem członków Kościoła przyjętym z wiarą Bóg może posłużyć się do objawienia swojej chwały. To jest niezwykła tajemnica, którą przez wieki Pan Bóg objawiał w swoim Kościele i my, myślę, mamy zadanie, by patrzeć na to, jak, w jaki sposób Bóg mówi do nas w historii, w tradycji przez wieki, aby uczyć się sposobów jego działania, dróg, przez które prowadzi tych, którzy są mu poddani. I dzisiaj, rozważając te wszystkie treści, możemy odpowiadać sobie na trudne pytania, które pojawiają się w naszym życiu, myślę, w życiu każdego z nas w związku z chorobami, przedwczesną śmiercią z pytaniami, które życie stawia każdemu z nas. I myślę, że wielu spośród tych, którzy oglądają teraz tę serię, macie takie, takie doświadczenie rozmów z członkami rodziny, z niewierzącymi, którzy pytają, dlaczego to się stało, gdzie był Bóg. No właśnie, perspektywa chrześcijanina pozwala nam spojrzeć nieco szerzej, nieco inaczej na kwestie cierpienia, i dzisiaj chciałbym, żebyśmy spojrzeli na na cierpienie z punktu widzenia chrześcijanina, który wzoruje się na Chrystusie. Jesteśmy zaproszeni zarówno do, do chwalebnego życia w mocy Bożej, w doświadczaniu odpowiedzi na modlitwę, w doświadczaniu mocy Bożej, mocy zmartwychwstania, która przejawia się przez cuda, przez znaki, ale również mamy przywilej jako katolicy, jako chrześcijanie, mamy przywilej przeżywania tego życia również w kontekście golgoty, w kontekście śmierci Pana Jezusa, również przechodząc przez trudy, ale przechodząc przez nie zupełnie inaczej, jak przechodzi przez nie świat. Świat, który panikuje, świat, który płacze z bólu i, i z bezsensu nad tym życiem, nad tym, co się wydarza. My zawsze mamy perspektywę. Perspektywę tego, że po śmierci jest życie, że po trudzie, który przyszedł, przyjdzie poranek zmartwychwstania, który objawi nam, że jednak Pan Bóg powie ostatnie słowo. To jest prawda, która daje nam wierzącym nadzieję na, na przyszłość. I kiedy myślałem sobie dzisiaj o tym, o czym mam powiedzieć, bo chcę powiedzieć o mocy ofiary, o tym, jak ofiara naszego życia ma moc być podwaliną pod kolejne niezwykłe, wspaniałe dzieła, które Pan Bóg przygotował na ziemi, które chce objawiać przez swój kościół. Miałem kiedyś przywilej i zaszczyt spotkać kobietę, która była główną wstawienniczką, czyli osobą, która, kiedy tłumy przychodziły, i gromadziły się milionami w Afryce, by słuchać Słowa Bożego. Na krucjatach, na ewangelizacjach Christ for the Nations, możecie zobaczyć sobie, jak wyglądały te wydarzenia na YouTube. Miliony ludzi, którzy przychodzą do Chrystusa, kiedy człowiek stojący na, na, za pulpitem, na ambonie, z mikrofonem w ręku, głosił Chrystusa, ta kobieta była w podziemiach i, i modliła się o te osoby, które tam przyszły, godzinami robiąc to wczesnego. Ranka do, do późnej nocy I, i była takim cichym zwycięzcą, osobą, która wymadlała cuda i, i wymadlała to wszystko, co, co działo się finalnie w życiach ludzi, którzy przychodzili na te, na te ewangelizacje. I ta kobieta kiedyś opowiadała, jak zaczęły się te wszystkie ewangelizacje, że to nie było tak bardzo kolorowo, jak się dzisiaj wydaje, cuda, znaki, nawrócenia w tysiącach, w setkach tysięcy ludzi. Mówi, że kiedy zaczynali, Mieli wielką próbę, którą musieli przejść, ponieważ wiedzieli, że wchodzą na tereny, gdzie są muzułmanie, gdzie są też bardzo prawdopodobne ataki terrorystyczne. Kiedy ci ludzie dowiedzą się, że oni przychodzą głosić Chrystusa, wprowadzać jakąś inną religię, i któregoś razu, kiedy stawiali się już jakimś tam drobnym trudnością, które się pojawiały, mówi, dostali przesyłkę. Przesyłkę w pudełku, i ta, ta, to pudełko było bardzo ciężkie. Kiedy je wnieśli, rozpakowali, byli w szoku, byli zdruzgotani, ponieważ to był ich przyjaciel, poćwiartowany przyjaciel przez terrorystów z listem, że kiedy oni nie wyjadą i nie przestaną robić to, co robią, ten los spotka ich wszystkich. I ta kobieta mówi: Płakaliśmy, nasze serca były rozdarte. To był nasz przyjaciel. I poszliśmy się modlić, bo chcieliśmy uciekać, ale poszliśmy się modlić. I kiedy zaczęliśmy się modlić, nagle przyszła obecność Pana. Nagle Duch Święty wypełnił to miejsce, w którym byliśmy. I zaczęliśmy płakać, już nie z rozpaczy, ale z obecności Boga tam. I Pan powiedział: Chcę, żebyście zostali. Chcę, żebyście dalej robili to, po co ten człowiek oddał życie. I ci ludzie zostali, ryzykując śmiercią, ale na tej podwalinie. Pan zaprosił kolejne miliony, by przyszły i by uczestniczyły w tych spotkaniach i doświadczyły miłości Boga. To już tertulian pisał w pierwszych wiekach, że krew męczenników jest posiewem chrześcijan, że męczęska śmierć tych, którzy, którzy wierzą w Chrystusa, kiedy jest ofiarowana Chrystusowi, kiedy, kiedy to jest ofiara miłości, kiedy to jest ofiara. W zjednoczeniu z Chrystusem i dla Chrystusa, Chrystus tą ofiarą jest w stanie się posłużyć, by, by uczynić coś nieprawdopodobnego i coś niezwykłego na ziemi. I nie musimy mówić tutaj jedynie o kontekście oddania życia w męczeńskiej śmierci, ale to możemy przełożyć na, na różne płaszczyzny naszej codzienności, kiedy rezygnujemy z siebie. Kiedy podejmujemy post, kiedy robimy rzeczy, do których powołał nam, nas Pan w swoim słowie, kiedy ofiarujemy siebie dla innych z myślą o Chrystusie, kiedy służymy innym, to wszystko staje się miłą ofiarą Panu, kiedy przebaczamy naszym prześladowcom, kiedy ponosimy koszt, mimo że jest to niesprawiedliwe. To podoba się Panu i Pan z takiej ofiary wyprowadza dobro. Być może dzisiaj spotkało cię jakieś zło, być może od paru lat cierpisz z konsekwencją, to, to cierpienie jest konsekwencją jakiejś niesprawiedliwości. Wiedz, że jeśli złączysz to z Chrystusem. To Pan ma moc wyprowadzić z tego coś niezwykłego i coś dobrego. Pan ma moc wyprowadzić z tej niesłuszności, z tej niesprawiedliwości e, niezwykłą chwałę. To jest historia wielu świętych, którzy niesłusznie cierpieli, byli niesłusznie traktowani nawet przez Kościół. I kiedy w pokorze, w posłuszeństwie przyjmowali to cierpienie, dzisiaj, nawet po ich śmierci, dowiadują się od nich całe narody: to jest ziarno Ewangelii, którego nie da się zabić, to jest ziarno Ewangelii, którego nie da się wymazać, które nie przeminie nawet z Twoją śmiercią. Twoja ofiara, jeśli będzie szczera i prawdziwa, jeśli będzie złączona w miłości z Chrystusem, ona wyda plon i ona wyda owoc. I żeby zrozumieć sens tego, o czym mówimy teraz? Trzeba spojrzeć na, na wzór, na Chrystusa, który czytamy w Jana 10, 17, 18. Powiedział tak Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby potem znów je odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja od siebie je oddaję. Mam moc je oddać, mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. W tym fragmencie Jezus mówi, że On sam oddał swoje życie. Nikt Mu go nie zabrał. Jego ofiara była dobrowolna. I tym się charakteryzuje prawdziwa chrześcijańska ofiara jest dobrowolna. Cokolwiek byś składał, układ swoje życie w wielu różnych płaszczyznach, kiedy kochasz, kiedy dajesz finanse, kiedy dajesz ofiarę, zawsze to powinno być dobrowolne. Ehm, dobrowolność jest czymś, co ujmuje też serce Boga. Kiedy dajesz coś hojnie, dajesz coś dobrowolnie, kiedy dajesz z siebie, Jezus dał wszystko, co miał, hojnie i dobrowolnie. I to było ofiarą, którą ojciec przyjął. To mnie zastanawiało, ja na tym myślałem jakiś czas temu, dlaczego Jezus nie, nie krzyczał, nie buntował się z tej niesprawiedliwości, kiedy wyrywano mu brodę, kiedy szedł swoją golgotą na, na golgotę, szedł tą drogą krzyżową na golgotę. I, I mam jedną odpowiedź na to, bo Jezus wiedział, że to jest moment, w którym, do którego zaprasza go ojciec, to jest moment, w którym, na który on przyszedł na świat, on ma oddać swoje życie właśnie teraz. I czytamy w Izajasza 56,9, podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głas i wiem, że wstydu nie doznam. Blisko jest Ten, który mnie uniewinni. Kto się odważy toczyć spór ze mną? Wystąpmy razem. Kto jest moim oskarżycielem? Niech się zbliży do mnie. Oto Pan Bóg mnie wspomaga. Któż mnie potępi? Wszyscy razem pójdą w strzępy jak odzież. Mól ich zgryzie. Jezus podał grzbiet swój bijącym, on dał ludziom wyrywać mu brodę, dał siebie na ofiarę i traktowano go jak zwierzę, jeszcze gorzej jak zwierzę. I on nie otworzył ust, bo wiedział, że Pan zaprasza go, jego ojciec zaprasza go do tego, by oddał swoje życie hojnie i dobrowolnie za ludzkość. I czytamy dalej, że Jezus był pewny, Jezus był pewny, że wypełnia wolę Ojca. Jest bardzo ważna rzecz, którą też odkryłem studiując ten fragment. Zobaczcie, jest wiele fragmentów w Ewangelii, w których Jezus mógł już umrzeć. Zaczynając swoją publiczną działalność, chcieli go zrzucić ze świątynnego narożnika, chcieli go zrzucić i go zabić. Chcieli, no właśnie, w różnych momentach pochwycić go na mowie, żeby go tylko zabić. I w momencie, kiedy życie Jezusa wydawało się już wisieć na włosku, on uciekał, odchodził, nagle znikał. Dlaczego? Bo to nie było jeszcze to, to jeszcze nie był moment w którym Jezus miał oddać swoje życie. Jezus miał jeszcze przed sobą publiczną działalność, miał jeszcze przed sobą wiele rzeczy do zrobienia. Dlatego Jezus uciekał od cierpienia w tych właśnie sytuacjach. Brzmi to kuriozalnie, jak to Jezus uciekał od cierpienia? Można uciekać od cierpienia, jeśli nie jest ono wolą Ojca. I powiem więcej, należy uciekać od cierpienia, które nie jest wolą Ojca. Można to potwierdzić i chcę wam to potwierdzić w Mateusza 10.23, gdzie Jezus kończy nakaz misyjny, mówi swoim apostołom, co mają robić, iść na cały świat, głosić, że spotkają ich też prześladowania. I Jezus mówi w 23 wersecie, gdy was prześladować będą w tym mieście, uciekajcie do innego. Czasem trzeba uciec. Jeśli cierpienie, które przychodzi, nie będzie wolą Ojca dla Ciebie. I Jezus ucieka od cierpienia, od śmierci, do momentu pójścia na Golgotę, bo wtedy wie, że to jest czas dla Niego. I wtedy jest hojny w swojej ofierze. I wtedy oddaje swoje życie hojnie i zbawia cały świat. Zbawia, daje szansę zbawienia dla wszystkich pokoleń. Od początku, od Adama, do ostatniego człowieka, który chodzi po Ziemi. I chcę Wam przytoczyć jeden, jedno zdanie arcybisku Parysia. Dokąd możesz, uciekaj przed krzyżem, ale jeśli nie możesz, ucałuj go. To jest sens i to jest wskazówka, e, którą daje nam e, arcybiskup e, Grzegorz, jak patrzeć na te sytuacje, jak mamy spojrzeć na, na cierpienie w naszym życiu. Dopóki możesz, uciekaj przed krzyżem, a jeśli nie możesz, ucałuj go. Istnieją więc cierpienia, które są w naszym życiu po to, by od nich uciec. Ale są też cierpienia, którym, w które jesteśmy zaproszeni, by wejść, kiedy Pan nas bardzo bezpośrednio do tego zaprosi. Potrzebujemy rozeznania, potrzebujemy pytać Boga, co jest Jego wolą dla naszego życia, i potrzebujemy mieć tą świadomość w sobie, tą perspektywę chrześcijańską, że nawet najgorsze cierpienie, które przechodzisz w życiu, Pan ma moc obrócić w życie i w błogosławieństwo. Jeśli przechodzisz dzisiaj przez coś, co jest ciężkie, co jest chorobą, co jest bólem, co jest niezrozumieniem dla Ciebie, może śmiercią kogoś najbliższego, spójrz na to jako chrześcijanin, że jeśli dzisiaj ofiarujesz swoje cierpienie dla Boga, jeśli ofiarujesz Bogu swoje cierpienie z miłością, z poddaniem, z takim być może nawet niezrozumieniem, ale powiedzieć, Panie, ja oddaję ci ten ból. Niech ten ból się nie zmarnuje, a ja ten ból ci oddaję. Ty uczyń coś, potraktuj ten ból jako, jako moją ofiarę dla Ciebie, jako moją modlitwę, tak jak post dodajemy do modlitwy, tak mój ból, moje wyrzeczenie dzisiaj z tego, żebym narzekał, marudził. Przyjmij to, i uczyń jako, jako źródło też łaski, jako wzmocnienie mojej modlitwy, byś uczynił coś tu na ziemi. Potraktujmy to w ten sposób i wiedzmy, że z wszystkiego, naprawdę z wszystkiego, co w naszym życiu się nam przydarza, Pan ma moc wyprowadzić dobro. O to Cię, Panie, proszę, szczególnie za tymi, którzy mają się źle dzisiaj, którzy nie wiedzą, jak poradzić sobie z trudem, z cierpieniem. Pomóż nam dzisiaj spojrzeć na to cierpienie, jako na możliwość do złożenia Ci ofiary. Bo cierpienie na ziemi jest jedyną ofiarą, którą możemy złożyć ci tutaj, której nie złożymy e, kiedyś w niebie. Panie, przyjmij tą ofiarę z miłości, przyjmij tą ofiarę miłości e, i dokonaj przez nią co sam chcesz, na twoją chwałę, aby twoje królestwo rosło i aby twoje imię było znane wszędzie tam, gdzie będziesz chciał to uczynić na ziemi. Amen. Niech tak się stanie. Niech Bóg ci błogosławi. Niech cię wspiera szczególnie w tych trudach, które przechodzisz i niech objawi swoją moc i swoją chwałę w twoim życiu. Subskrybujcie kanał jak zwykle was o to proszę, żebyśmy mogli dotrzeć do jak największej rzeszy ludzi, byśmy mogli dotykać tych, którzy jeszcze Chrystusa nie znają. I my widzimy się w kolejnym odcinku z serii Między cierpieniem a uzdrowieniem. Do zobaczenia.